No cześć, witam Cię w mojej kuchni. Dziś kolejny pyszny i szybki w przygotowaniu przepis. Zrobimy wspólnie zapiekankę z brokułem i boczniakami. Jest to idealne danie na obiad lub kolację. Zapiekanka ta zachwyci Cię smakiem. Brokuły, soczysty kurczak i aromatyczne boczniaki plus kremowy sos na pewno Ci posmakuje. Gotowy? Gotowa? Zaczynamy! Tutaj mam dwieście gramów różyczek brokułu, już na takie mniejsze kawałeczki je pokroiłam. sto dwadzieścia gramów boczniaków, pięćdziesiąt gramów startego sera mozzarella, jeden taki większy filet z kurczaka, dwa jajka, sto mililitrów śmietanki trzydziestki, jedna łyżka masła, łyżeczka oregano i całość będę przyprawiać solą i pieprzem. Boczniaki pokroję sobie na takie mniejsze kawałki. Boczniaki kupuję tutaj u mnie na wiosce u znajomego. Ma swoje boczniaki. Zawsze jak mam ochotę, to po prostu do niego jadę. Najpierw zamawiam i on mi je na świeżo zrywa. Teraz fileta pokroję sobie w kostkę. Przyprawię go solą. Takie dwie większe szczypty. Teraz dam pieprzu też takie dwie większe szczypty. Wymieszam. Tutaj w garnku już gotuje mi się woda z solą. Teraz wrzucę brokuł i będę gotować go jakieś dwie trzy minuty. Nie za długo, bo on jeszcze będzie się piekł w piekarniku. Teraz w międzyczasie, jak mi się brokuł gotuje, pod patelnią podpalam gaz. Wrzucam masło. Teraz wrzucam kurczaka. Będę go smażyć przez kilka minut. Brokuł już się ugotował i będę go odcedzać. Teraz wrzucam boczniaki i też będę smażyć kilka minut. Mięso z boczniakami już się smaży, a ja w międzyczasie tutaj do jajeczek wlewam śmietankę. Dodam bazylię. Takie dwie szczypty soli i dwie szczypty pieprzu. Może soli jeszcze jedną dołożę. O. I teraz całość sobie wymieszam.
Jeśli kupujesz śmietankę, to sprawdzaj skład, żeby nie było w niej karagenu, ponieważ jest to niepotrzebny składnik w śmietance. Ok. Teraz do naczynia żaroodpornego wkładam brokuł. Piekarnik już nagrzewam do stu osiemdziesięciu stopni, grzanie góra-dół. Teraz dodam kurczaka z boczniakami. Tak troszkę sobie wymieszam. Ok. Teraz wlewam sosik, który przygotowałam ze śmietanki i z jajka. Tutaj całość posypię sobie z wierzchu serem. Ok. I wkładam do piekarnika na jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Moja zapiekanka piekła się dwadzieścia minut. Fajnie się tutaj ser zarumienił. I gotowe. Zapiekanka ta to prawdziwa uczta. Kremowa, sycąca i pełna smaku. Napisz proszę w komentarzu, czy ta zapiekanka Ci smakowała, a może masz jakieś ulubione dodatki, które byś dodała, czy też dodał do takiej zapiekanki. Smacznego Ci życzę i do zobaczenia w następnym odcinku.
Kasia gotuje keto zdrowo i wspaniale. Wiedza i radość to jej cel, do którego dąży wytrwale. Jedz zdrowo, żyj zdrowo, mówi to tak śmiało, by każdego dnia szczęścia i radości przybywało. Jedz zdrowo, żyj zdrowo, to jest cel, aby w ciemności nie kluczyć. Radością i wiedzą chcę innych wciąż uczyć. Gotuje z pasją, to jej życiowy znak. To jej daje siłę, by żyć właśnie tak.